Przyjechaliśmy właśnie do Słowacji. Będziemy wchodzić na Janosikowe Diery, czy jakoś tak. Marcel teraz właśnie tam poszedł do, do bankomatu, bo wszędzie parkingi są płatne gotówką. I nawet nam mówią, żebyśmy dali im dwadzieścia złotych i będzie ok, ale my nie wzięliśmy żadnej gotówki. Więc co, więc wypłaci Marcel i idziemy dalej. Nie wiemy, gdzie idziemy, bo ta trasa miała trwać półtorej godziny. Już taka pętla. Na półtorej godziny idziemy.
Nie półtorej godziny, tylko trzy godziny pętla.
Aha. To jednak trzy godziny. Nic nie roz...
Ile lajków pod filmikiem, żeby Andzia napiła się wody z Biały Potok?
Pokazuje coś, że czterdzieści pięć minut mamy jeszcze dziś iść, a nic nie rozumiemy z tych znaków. Nie mamy oczywiście mapy takiej fizycznej, bo w telefonie to, to nie działa.
Ojoj.
Trasa ogólnie miała mieć osiem kilometrów, tylko Marcel nie wie, czy w jedną stronę, czy w dwie, bo Strava pokazuje, że przeszliśmy już dziesięć, więc nie wiem.
Hej widzowie.
Co mam zrobić?
Czekaj, czekaj. Nie, ja tobie, bo patrz. Na pewno, jak wszyscy fani wiedzą, że ty jesteś Legolas. A teraz pewnie się czujesz jak u siebie, co? Wideo kręcę. Pokaż, pokaż jak z łuku strzelasz, pokaż.
Ale Marcel, w tą stronę to nic nie dodam.
Dobra, dobra. Jak na krasnoludy polujesz, pokaż. O, wow, Legolas. Weźcie, panie, kurwa, stromo. Wy myślicie, że ja to taki les jak Legolas. Ja tu mam dodatkowo kilka cegieł i ciężarki. I'm tough.
Będę wchodzić.
Okej? Wow.
Co, zimna?
Nie.
Nie? Pani się właśnie zapytała, gdzie idziemy. Powiedzieliśmy, że, że nie wiemy. Przed siebie idziemy. Naprawdę nie wiemy. I pani powiedziała, że brzmi dobrze.
Co?
Co?
Zapnij mi czapkę.
Co mam ci zrobić?
Zapiąć czapkę!
Aha.
Kurwa.
My nieplanowanie wchodzimy chyba na jakiś szczyt.
To rybą jebie.
Co?
To woda.
A myślałam, że to chwosteczek dotykałeś.
Nie.
Bo tam ktoś chyba kupę robił. Się muchy zeszły. Jakimś cudem na jakiś szczyt wchodzimy. Nie wiem.
Bez tlenu. Bez tlenu.
Bez tlenu, no.
Następny Monteverest. O.
Nawet nie wiem. No powiedzieli, że tutaj zawracamy, no. Wiecie, co tutaj jest śmieszne? Ludzie tutaj wchodzą z psami. Na przykład pani szła z pomeranianem. Nie, nie wiem jak. Ten pies tutaj właził? jedenaście kilometrów pod górę? No, z bobasem. Noworodek. Noworodek normalnie tutaj zwisa tak, o, leci. I idą normalnie. Jakoś nam się zboczyło z tego niebieskiego szlaku. I okazało się, że w ogóle niepotrzebnie wchodziliśmy na tą górę. No i stwierdziliśmy, że już nie idziemy dalej, ze względu na to, że musimy jeszcze doje- dojechać dzisiaj do Zakopanego. Więc po prostu nie, nie zdążylibyśmy pewnie.
I po owcy syr.
I po owcy syr.
Owcy syr. Nie chuj.
Co się stało?
Ziemia pod paznokciem.
Przed chwilą cały but mi wpadł tutaj. Tak do, dotąd.
Ile kosztowały?
No nic. O, kolejny.
Ja je tak. Wyrzucam. Mnie stać, no, no ja mam trzy pary jeszcze nowych.
Można nagrywać emocje, kiedy ja ci mówię, tylko masz nagrywać.
No dobra, teraz to, to już jak nagrywam, to dawaj.
Nie powiedziałam wam, ale tutaj.
O, tam jest, tam jest kto?
No i Marcel, no i psujesz mi.
Dawaj.
Tutaj chował się Janosik. On to zbudował wszystko.
To wszystko.
Poukładał kamienie. Nie, ale tak serio, jest, jest powiedziane, że tu się wopa.
Co? Co tu się dzieje? Co tu jest? U F O? U F O?
Widzisz, jak się kamerę zasłaniasz, jak nagrywasz.
Nie, wszystko się kameruje, kurwa.
Masakra, i to tyle, no już mu kurwa jakieś wstawki chujowe powstawiały.
Trochę jak w Jurajskim Parku. Scena z pterodaktylami. Tak po takich chodzili.
Owieczki się pasą.
Meee.
Ciekawa jestem, dlaczego ta ma taki dzwonek, a tamta też ma. To im przeszkadza pewnie.
Tak, tak mi przynajmniej się wydaje. Moi drodzy, udało nam się. Zeszliśmy. Wcinamy teraz kanapki. I musimy zaraz zmykać do Zakopanego. Ile się tam jedzie? Dwie godziny jakoś się jedzie, więc będziemy na dwudziestą. Jeszcze po drodze sobie wejdziemy po owczy ser, bo są po dro- w sensie po drodze stoją yy, stoiska takie. Więc to tyle z dzisiejszego yy, wyjazdu.